Dzień dobry, z tej strony Damian, a dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW Serii 3 o oznaczeniu 20D z 2020 roku. Zapraszam. Oznaczenie 20D, czyli pod maską, znajdziemy dwulitrowy silnik diesla o mocy 190 koni mechanicznych, współpracujących z 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na 4 koła X-Drive. Samochód jest w kolorze czarnym, a kod lakieru to 475 czarny szafir. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, reflektory LED, czujniki parkowania z przodu, z tyłu oraz kamerę cofania. 19-calowe, czarne aluminiowe felgi, sportowy układ hamulcowy M w kolorze czerwonym, asystent martwego pola, dostęp komfortowy, nagłośnienie Harman Kardon, sportowe, skórzane fotele z dodatkiem Alcantary, sportową, wielofunkcyjną skórzaną kierownicę z funkcją łopatek, aktywny tempomat, With Professional systemem nawigacji, przebieg samochodu to 138 418 km, systemy asystujące kierowca, asystenta parkowania, automatyczną, trzystrefową klimatyzację, przednie fotele są podgrzewane. Tak prezentuje się widok zza kierownicy. Przejdźmy teraz do tyłu pojazdu. Z tyłu znajdziemy trzecią strefę klimatyzacji, dwa porty do ładowania typu C oraz komplet mocowań fotelików dziecięcych Isofix. A tak prezentuje się przestrzeń z tyłu w BMW Serii 3. Pełną specyfikację pojazdu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeśli zainteresował Państwa ten samochód, to zapraszamy do odwiedzenia naszego salonu znajdującego się na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie stale posiadamy około 200 pojazdów używanych marki BMW oraz Mini. Dziękuję i do zobaczenia.